Dzień dobry kochani. Pokażę Wam nowość, która już dzisiaj trafi do naszej oferty. To jest Mercedes G L E czterysta pięćdziesiąt D cztery matic, już po liftingu, z mocą trzystu sześćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Samochód z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, z października dokładnie rzecz biorąc, z bardzo niskim przebiegiem dwadzieścia dwa tysiące kilometrów. Auto bezwypadkowe, auto jest również bezszkodowe, na gwarancji do października dwa tysiące dwudziestego szóstego. Tą gwarancję naturalnie można jeszcze przedłużać o kolejne lata w Mercedesie. Auto jest w stanie adekwatnym do, e, niskiego przebiegu, czytaj doskonałym. Nie ma żadnych uszkodzeń, nie było żadnych napraw lakierniczych i, e, również tym, co jest, e, dosyć istotne przy tym egzemplarzu, jest wyposażenie. Auto wyposażone, skonfigurowane na sześćset tysięcy złotych. Jest to pakiet Premium Plus, e, z pakietem A M G, z pakietem Night i z dodatkami. Naprawdę bardzo bogato wyposażona sztuka. Reflektory Multibeam. E, mamy pakiet Night z pięknymi kołami A M G lakierowanymi na czarno. Mamy aktywny tempomat Distronic. Mamy wyświetlacz head-up, panoramiczny dach, drzwi z systemem dociągania. Zaraz Wam pokażę wnętrze, jak się prezentuje, ale może najpierw zacznijmy od bagażnika. Bagażnik, jak to w G L E, potężny, przepastny, całkiem spory samochód. Nawet jest elektrycznie zwalniany hak holowniczy. Zwróćcie uwagę, że jeszcze są fabryczne folie ochronne na niektórych elementach. No i hak nam się wysunął, także mamy również hak holowniczy. No i zobaczmy teraz, jak prezentuje się wnętrze. Zapraszam Was, popatrzcie. Wnętrze to połączenie skóry brązowej i, e, tapicerki czarnej z drewnem nielakierowanym, brązowym. Bardzo elegancko i ładnie to wygląda. Nawet tylne fotele są ogrzewane, nagłośnienie Burmester, klimatyzacja czterostrefowa, duża panoramiczna, duże panoramiczne okno dachowe. No i zobaczcie teraz, jak wygląda kabina z przodu. O, może tak będzie lepiej. Tak prezentuje się przód samochodu.
Kierownica elektrycznie regulowana, ogrzewana, aktywny tempomat, pneumatyczne zawieszenie, fotele z systemem masażu. Fotele są wentylowane, są ogrzewane. Bardzo bogato wyposażony egzemplarz. Listwy progowe z logo Mercedes-Benz, podświetlane. Naturalnie kamery trzysta sześćdziesiąt stopni. Proszę bardzo, jest nawet ogrzewanie postojowe Webasto, kochani. Także naprawdę również zapachy, system zapachów wnętrza. Naprawdę bardzo bogato skonfigurowany egzemplarz. Tapicerka jest nie tylko u góry deski, ale również na dole. No i co najważniejsze, samochód jest dosłownie jak nowy. O, ten sześciocylindrowy diesel to jest klasa sama w sobie. Genialnie pracuje, fantastycznie brzmi i jest przy tym wszystkim oszczędny. Naturalnie kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, asystent aktywny parkowania, auto może samo wjechać, wyjechać z miejsca parkingowego. Wyposażenia dodatkowego jest tutaj mnóstwo. Przypominam, że to jest konfiguracja na sześćset tysięcy złotych. Bardzo bogato wyposażony egzemplarz. Słuchajcie, tyle z mojej strony. Mercedes G L E czterysta pięćdziesiąt four matic, trzysta sześćdziesiąt siedem koni z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przebieg dwadzieścia dwa tysiące kilometrów. Samochód na gwarancji, auto jest bezwypadkowe, jest bezszkodowe i dostępne u nas od ręki w cenie czterysta czterdzieści pięć tysięcy złotych.